Fałszywych mord, gońcie się cwele, prawdziwym hołd. Miliony lajków zmieniają ludzi, to chore czasy, czas się obudzić. Gdy widzę to, to czuję smutek, dlatego teraz nawijam nutę. Nic nie może być tak idealne, byłoby za proste, no i banalne. Zrozumieć to wszystko trzeba doświadczeń, te złe wspomnienia chwilę połączyć z faktem. Nic nie może być tak idealne, byłoby za proste, no i banalne. Zrozumieć to wszystko trzeba doświadczeń, te złe wspomnienia chwilę połączyć z faktem. Kręcę sobie węgiem, a ty masz złość, jesteś zwykłym ścierwem, ja jestem gość. Klikasz klawiaturę, by mi pocisnąć, jedyne co ty możesz, to chuja liznąć. Życie adelante kiedyś było marne, byłem na tym szczycie, no a potem znów upadłem. Wstałem się, podniosłem, głowę odzyskałem, ale najważniejsze, że radę sobie dałem. Podkładana noga była na każdym kroku, widziałem szmaty cwele, nawet za czasu mroku. Nie zatraciłem wiary, bo żyć było dla kogo, nawet gdy obok mnie nie było już nikogo. Niech będzie to przestroga dla każdych ludzi wartych, że w życiu prosta droga jest chyba na żarty. Nigdy nie patrzysz w przeszłość, tylko lecisz do przodu, nawet gdy jest ciemność, słońce zobaczysz znowu. Nic nie może być tak idealne, byłoby za proste, no i banalne. Zrozumieć to wszystko trzeba doświadczeń, te złe wspomnienia chwilę połączyć z faktem. Nic nie może być tak idealne, byłoby za proste, no i banalne. Zrozumieć to wszystko trzeba doświadczeń, te złe wspomnienia chwilę połączyć z faktem. Chuj, jebać. No i to jest bez sensu według mnie. Tekst jest kurwa zjebany, beat nie pasuje, mój głos nie pasuje i chuj w dupę. No. Wkurwiłem się i wyjebałem wszystko w pizdu, bo mówię, kurwa, nie warto. No. To nie jest to, to nie jest to, kurwa. Nie mój styl, nie mój tekst, nie moje słowa, znaczy słowa moje, ale nie mój styl, nie mój